Cześć, witam Was serdecznie, dobry wieczór. Jak pewnie się domyślacie, jestem w tym momencie w moim ukochanym miejscu na świecie, a mianowicie na Saharze. Słuchajcie, w tym filmiku zrobimy tak, bo zawsze ja gadam i gadam, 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 a teraz będą gadać ludzie, którzy z nami na tę wyprawę pojechali. Udało nam się namówić, słuchajcie, dwadzieścia kilka osób, co jest kompletnym sukcesem United Cyclists. Jestem z tego przedumny. Ekipa jest świetna, ludzie mają dobre gadanie, więc zapraszam Was serdecznie na Kreidler Deep Desert dwa The Movie i zobaczcie, co inni nasi rodacy mają do powiedzenia o najwspanialszym miejscu na ziemi dla rowerowych maniaków i kompletnie zaświrowanych poszukiwaczy przygód. Zapraszam serdecznie.
وسكننا في هاد في هاد في هاد القرية هذه الجميلة، وكنرحبوا بالسياح الأجانب، وحنا نعملوا معاهم في في نطاق جيد، ونرحبوا بهم ترحيب، لأن المغرب بلد الكرم والضيافة، والناس ديال الصحراء مضيفين، يضيفوا الأجانب بحرارة، والحمد لله.
Co skłoniło cię do tego, żeby przyjechać i pedałować po Saharze na rowerze?
Myślę, że chciałam poczuć piasek we włosach.
Mega klimat, mega ludzie, miejsca, które są dzikie i niedostępne na co dzień.
Chciałem pokonać jakieś swoje bariery. Jest to fajnie. Jest to fajnie. Myślę, że to jest coś, czego nie zrobiłbym normalnie sam.
Zwiedzić i zobaczyć tą Saharę od, e, od środka, że tak powiem. Czyli nie od komercyjnych wycieczek, tylko od e, właśnie emocji na rowerze, co jest całkiem, całkiem pozytywne i polecam, polecam każdemu.
Przyjechałem tutaj dlatego, że chciałem przeżyć przygodę i zmierzyć się z jakimś swoim własnym wyzwaniem.
Zobaczyć niebo na Saharze. Także realizuję swoje marzenie.
Sahara jest wyczepista, mi się bardzo podoba.
We have Berber, and we have Tuareg, and we have Haratin, and we have Sahrawi. If you hear about nomad people, we say nomad people is three things. The first is free like a bird in the sky, and the second, they have good relation with the nature, and the third, they live for his animals, his animals, they live for them.
Czy co, sprzedajesz rower i zaczynasz karierę surfera?
<laughs> Gdyby była u nas możliwość w Polsce generalnie, to bym rozważył taką opcję. Rower to jedna z pasji, a że o, o, udało się spełnić jedno z moich marzeń, te marzeń, jakim jest surfing, to dodatkowa atrakcja dla mnie.
Patrzyłem na relacje wasze, to myślałem sobie, jacie jakie koksy. W tym momencie też chyba mogę powiedzieć o sobie, że jestem takim koksem, no takim małym koksikiem.
Ale możesz się tu przeprowadzić, tu mnóstwo ludzi zapuszcza dredy i ma w dupie cały świat i pływają na deskach. Jedziemy dzisiaj do takiej miejscowości, gdzie poznasz, kurwa, takich ludzi, którzy mieszkali w miejscach, gdzie nie ma dużych fal.
Very happy in the desert. Welcome to Morocco, Merzouga.
Ale mówimy o światłach.
Tak.
Tak.
Takie.
Parce que, par exemple, le désert, euh, elle pense que il y a le, comment on dit, le, des Daesh, ou Al-Qaïda, je pense. Mais c'est différent. Ça, il n'y a pas chez nous. Euh, Le Maroc, il est bien euh, sécurisé. Et le désert aussi, il est ouvert pour tout le monde. Le bienvenu, soit les Européens, soit les Américains. Et les Marocains aussi, le désert, ils sont des gens accueillants. Et, et nous aussi, euh, on aimerait bien partager notre culture avec les Européens, avec tout le monde, le monde entier en général. Et, au- et on est là pour tout le monde. Et le bienvenu à n'importe qui. Voilà.
Przestrzeń.
Gorąco.
Emocje.
Przestrzeń.
Niebo.
Przestrzeń.
Kopytko. <laughs>
Dlaczego?
No bo kopytko w wielbłądzie.
Okej.
<laughs> Koleżanka się mnie pytała, co będziemy jedli na Saharze. Powiedziałam, że kopytka. Jakie? W wielbłądzie. <laughs>